Witam, tutaj Molendus. Dzisiaj pokażę wam, jak zoptymalizować G T A pięć pod słabsze procesory. Po pierwsze otwieramy notatnik i wklejamy tekst z opisu. I w miejscu, gdzie jest twój skrót do G T A pięć, otwieramy swój, y, właściwości swojego skrótu od G T A pięć i wklejamy y, do skrótu odnośnik. I jak już mamy wklejony, zapisujemy zapisz jako, na pulpit polecam, i wszystkie pliki i kropka, musi być kropka bat. I to nam za każdym razem, jak otwieramy G T A pięć, będzie optymalizować grę do wysokiego priorytetu. Tak samo jak w C S-ie na przykład i w innych Steamowych grach macie mm, minus high, żeby wziąć wysoki priorytet, to tutaj trzeba to tym sposobem. No i teraz jak już mamy pierwszą rzecz optymalizacyjną zrobioną, to druga rzecz, co można zrobić, to jest mm, to limit F P S-ów. Wchodzimy w link, co będzie w opisie. I jak klikniesz ten link, to automatycznie ci się pokaże to okienko z pobieraniem, gdzie chcesz zainstalować. Wybieramy, gdzie chcemy to zainstalować, klikamy dalej, dalej i czekamy, aż się ściągnie. I jak już się ściągnęło, otwieramy to. Za pierwszym razem się trochę długo to otwiera. No to kwestia poczekać. Dobra, i już jak jest otwarte, to pierwsze, co mamy zrobić, to zamykamy wszystkie aplikacje trzy D, jakie mamy otwarte. Czyli jeżeli mieliśmy przeglądarkę, tam gry jakieś w tle, zamykamy wszystko. W sensie, że bo inaczej to się po prostu nie... Mm, błąd będzie. Nie, nie będzie chciał tego limitu ustawić. I teraz ustawiamy limit F P S na... No ja dam na sześćdziesiąt dwa na przykład, tak? Mo-, można sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt pięć, coś takiego, ale powyżej sześćdziesięciu, nie sześćdziesiąt równo, bo wtedy będzie limitować do około pięćdziesięciu dziewięciu, pięćdziesięciu ośmiu, coś, coś takiego będzie. Jeszcze można sobie, jak, jak chcecie mieć większą wydajność, jak macie słabą kartę, to możecie sobie na przykład wiatrak pod ten albo kartę podkręcić, ale nie polecam karty podkręcać, ale możecie sobie power limit zmienić i, i wiatrak. To nic wam nie, nie zepsuje, a może wam dodać wydajności. I teraz otwieramy G T A pięć skryptem, co wcześniej zrobiliśmy do ustawiania. Jako administrator otwieramy, żeby nie mieć potem przykrych niespodzianek i czekamy, aż się otworzy.
Teraz jeszcze wam pokażę, jak ustawić ustawienia, żeby było jak, jak najniższe możliwe. Po pierwsze ustawia, wyłączamy opcję skanuj automatycznie muzykę, ponieważ to dużo ciągnie. Potem w grafice DirectX dziesięć najmniej ciągnie. Rozdzielczość polecam taką, jaką macie w monitorze, nie, nie, nie ma co po prostu tego ustawiać niżej. F X A A wyłączamy, synchronizację pionową wyłączamy, nie może być pół, ani włączona, ponieważ to dużo ciągnie. Pauzuj grę przy przełączaniu okna, to nic nie daje, tak więc możecie sobie włączyć i wyłączyć, jak wolicie. Ja to mam wyłączone, bo mi to obojętnie. Tutaj wszystko średnia. Miękkie cienie na ostre. Post F X średnie, antropozoidowe wyłączone, ambient occlusion wyłączone. I grafika zaawansowane, długie cienie na włączone. To jest ważne, bo na, na krótkich cieniach więcej ciągnie pamięci graficznej. I teraz jak już tak mamy ustawione i włączony limit F P S-ów w evga Precision, wchodzimy sobie w tryb fabularny czy online, jak, jak wolicie, i zobaczycie, jaka jest różnica w wydajności w tym. No i jak widać, wydajność jest lepsza o wiele niż na synchronizacji pionowej, ponieważ synchronizacja pionowa idealnie dopasowywuje klatki do, do równo do każdej milisekundy dopasowywuje klatkę. A jak widać, z włączoną nagrywarką na Pentiumie za sto coś złotych odpaliłem G T A pięć w sześćdziesięciu F P S-ach. Jednym programem tak można bardzo grę zoptymalizować. Jak widać, no trochę mam ścinki, tak, ale to jest kwestia tego, że mam na włączone nagrywarkę na dysk, w którym jest jeszcze gra włączona i jednocześnie mi nagrywa na ten sam dysk i czyta grę. Więc jak widać, przez to mam takie lekkie przycinki, ale normalnie to, to bardzo to pomaga. Jeszcze jedna ważna rzecz, jak będziecie do innej gry wchodzić niż do G T A pięć, to zamykacie wszystkie gry i aplikacje trzy D tak jak wcześniej i wyłączacie limit F P S-ów, ponieważ jak tego nie wyłączycie, będzie wam każdą grę limitować do tych sześćdziesięciu iluś F P S-ów, ile sobie ustawicie. Polecam to mieć na około sześćdziesiąt, powyżej sześćdziesięciu, bo jak będzie sześćdziesiąt, to jak już mówiłem, będzie pięćdziesiąt ileś limit. W sensie, że po prostu tak to gra będzie wykrywać. I wyłączamy framerate target, klikamy OK.
Radzę dwa razy sprawdzić, czy to się wyłączyło, bo ten program jest taki trochę, taki trochę niezbyt jest dobrze zrobiony ten program. To jest taka wada jego. Tak więc mam nadzieję, że wam pomogłem i zapraszam do subskrybowania kanału po więcej poradników.